Tak.
Ja nic nie
Dobra.
A jeszcze zanim...
A gdzie śniadaniówka?
O, flamastry szukała. A flamastry są tu, o proszę bardzo, dwa opakowania. Nie ma. A to czyj mów?
Mus, mój, mój, mój.
No. A jeśli chodzi o plecak, to on ma tutaj o dużą taką komorę, a tutaj ma taką mniejszą.
A, gdzie jest mus?
A tu ma taką mniejszą komorę. I chyba z boku.
Ja.
No nie, nie ma do. Nie, chociaż tu? Nie, z boku też nie ma dodatkowych kieszeni. Także to fajny taki plecak na wycieczkę. I generalnie kosztował on 5,99, tak? 5 5,99. Czekaj, tylko pokażę, bo tu było plecak, plecak, tu jest plecak, o. Jest plecak, tu.
Mama, masz teraz paragony pokazywać.
I jest 5,99, bo to jest bardzo istotne.
Now this is very important.
O, Dobra, to może nawet śniadaniówka.
No najważniejsze śniadanie.
Tu mamy śniadaniówkę. I tu są takie dwie części, że jak chce się otworzyć drugą, to górną to trzeba tu o rozpiąć. I tu jest,
I, I co tam można dać na przykład? Kanapkę?
nie wiem, jakieś musy można, ka-
Wafelka?
Wafelki!
kanapkę, coś słodkiego. I potem teraz zamykamy. I jeszcze tu jest druga przegródka.
Ona ma fajnie.
I tu jest mus.
A tam można w tych małych przegródkach na przykład jakieś winogronka wrzucić, albo,
Albo na przykład jabłuszko się pokroi.
albo jabłuszko, albo jakieś boróweczki.
Ja mogę powiedzieć, ja mam taką śniadaniówkę, że zawsze jak chciałam otworzyć śniadaniówkę, to chciałam albo o ławkę patrzeć
A tu kanapki.
No bo ciężko chodziła, a ta Amelki fajnie lekko chodzi.
i zawsze potrafiłam na sobie tu zdrapać do krwi.
Ała.
To tu mamy ten plecak.
Nie wiem.
Taki.
No.
Ale to jest takie miękkie, fajne. Takie o.
Mięciutkie, pluszowe, jak prawdziwy kot.
No, tu taki puch. Tu są takie gwiazdki. To wygląda z tyłu, to jest takie zapięcie.
Fajny jest taki ortopedyczny ten plecak.
I zapięcie takie.
Mhm.
Dobra. I teraz, nie wiem, może pierwszym.
Nic, bo mus taki jak się zablokował.
Taki pyszniutki.
Tu.
No.
Tu mamy worek. Dobra, to patrzcie, tu mamy coś z napisem Amelka i jakiś, nie wiem, lisek.
Szok. Lisek. Liskowa dziewczyna. Tak właśnie.
Tutaj mamy piórnik z puffinem.
Wszystko jest pushinowe, jest faza na pushina. Ciekawe co będzie, jak s- będzie rok szkolny, a Amelce się skończy faza na pushina, a wszystko jest w pushiny.
A patrzcie, jak wygląda piórnik, jak jest wypchany.
No, szok.
Wypchany po grze. Dobra.
Brzegi.
Tu mamy Pusheena, który je, je sobie na motorku czy tam na rowerze.
Pushina.
Tak samo tutaj.
On ucieka z domu.
To raczej motorek bez dymek za nim, więc to raczej jest jakieś zmotoryzowane.
Okej.
O, na śniadaniówce jest taki sam motyw. Tylko to jest bardziej jakby niebieski piórnik.
Dobra.
A ten bardziej miętowy.
E, to tutaj,
Polecam mieć dwa pióra. Bo się przydawało.
e, że na przykład jak się jedno zepsuje, mamy dwa pióra, że jak się jedno mi zepsuje, to mogę drugie. Albo jak na przykład ten. Powinna mieć trzy pióra i jak mi się zepsuje, a ktoś by mi nie będzie miał pióra, a to co dam mu zepsute?
Ale jak ktoś... Ale nie!
Ale to jest zapas dla ciebie, a nie dla kogoś.
No właśnie.
Ale jak na przykład ten.
Ten.
Dobra, nie Tutaj mamy.
Nieważne. Pokazujemy zawartość piórnika.
Dobra, tu mamy taki dwa pióra, tu kredki świecowe, czy
Ja też się załapuję w
Mhm.
jak on? Świecowe. Tutaj mamy nożyczki żółte.
brzuszek, bo
Tutaj mamy dwa ołówki.
Mhm.
strasznie grube, ja takich nienawidziłam.
No ja nie wiem, jak ty będziesz nimi pisała.
Grube.
One są... To chyba tylko bardziej się nadadzą do tego, yy, do jakiegoś rysowania czy coś.
Gruba. No, do czegoś takie grube, nie mają tego.
E, pakowny ten piórnik. Sporo ci się w nim zmieściło.
Tutaj mamy kredki.
Mhm.
Kredki takie.
Ja miałam większy piórnik.
To, na, to są najlepsze kredki, bo one są fajne, miękkie.
Ja wam powiem, ja miałam piórnik, miałam większy od Amelki.
Fajnie się.
Co nie?
Czekaj, Maja, bo ci nie widać.
No i?
No.
Co nie? I się nie mieściło nic w tym piórniku.
No.
A ja mam mniejsze i mi się wszystko mieści. Tutaj mam taką.
Mhm.
Ona akurat jest w tej takiej folii, bo na przykład jak będę mierzyć sobie, to sobie ją ściągnę.
Poli. No niech jest na razie.
A jak tak mi się na przykład coś wyleje w plecaku, co nie?
Mhm. To ci się linijka nie ubrudzi.
To mi się i na przykład wejdzie do tego i mi się ubrudzi, a jak nie będę, no to się nie ubrudzi.
No. Dobrze. I co tam jeszcze masz?
Ej, gumkę mam.
A jest i gumka.
Gumkę.
Majuśka.
Tutaj coś tam pisze.
Bambino.
I na przykład mam tu temperówkę.
Ej, to się... Masz pomalowane, to jest brudne.
Tu mamy, nie wiem, czy na grube, czy na chude. Na grube, bo zobacz.
No.
Jest grube.
A na chudą to masz też.
Ale na, ale na grubą.
Nie nakładaj na palca. Nie nakładaj.
Bo się utniesz, no.
Dobra. Maja mi dała coś, wkłady.
To są wkłady do pióra i on, a my musiałam ją coś pomagać, żeby pióro widziała jak włożyć do tego ją nauczyła.
Wkłady.
Zrobiłam jej taką w- szybką lekcję, jak wkłada się wkład do pióra, bo nie wiedziała.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
No, bo to jest trochę mechanizacji w tym. I w przedszkolu.
Mam dwa kleje. Dwa kleje.
I dwa kleje. No, kleje się przydadzą, szy- szybko się zużywają.
Jeden klej duży, mogę odkleić.
No nie otwieraj, bo on się będzie zsychał.
D- Jeden duży klej. Jeszcze mam chudy mały i taki mam.
Mhm.
Tutaj jakiś pies.
Bo ma pusty brzuszek, bo ma pusty brzuszek.
Dawaj zeszyty pokazuj.
Mam?
O, a tu są operatorzy.
Hejo. Ale my nagrywamy.
Dobra, dobra.
To pokazuj wszystkie.
Mam akurat ich dużo.
Zaczynamy, zaczynamy. Ej, ej, zaczynamy.
Dobra.
Znaczy ci się wszystkie nie przydadzą naraz, ale dobra.
Lepiej mieć na zapas.
Lepiej mieć, no.
Tu mamy taki z pusheenem, który sobie coś maluje, robi coś. Coś maluje ołówkiem albo coś szkicuje.
Albo coś pisze. Mhm.
Albo jakiś liścik.
Mhm.
Może ma kogoś, e, może na przykład kto, ko, w komuś się zakochał i chce liścik ten, albo, albo, z- co?
Miłosny. No tak, tam pisze lo love pushing. No to chyba faktycznie jakieś, jakaś miłość.
No, dobra. A, i tu jest w kratki, a tu
I, ile? 32 czy 16? Pisze?
32.
No.
Dobra.
Okej.
I tu jest takie, że można się podpisać.
Mhm.
Tu latające puszyny.
I można napisać do jakiego przedmiotu. Coś mi kamera nie chce ostrości złapać.
No. Tutaj. Tu. Okej. A w ogóle jeszcze tu jest takie fajne, że tu nie jest takie dotknij.
Część jest matowa, a część... Czekaj, pokażemy.
Dotknij.
O, że część jest błyszcząca, a część jest matowa. Tutaj się błyszczy, widać, bo się odbija światło, a tu jest matowe.
I no i jest, jest i tutaj też.
Tyłu też, no.
I jest tu 30.
Czekaj, bo nie widać, pokaż. Tyłu. O, teraz.
32.
32 kartki i A5 w kratka, no.
Tu jest też taka ten matowa, a tu błyszcząca.
Mhm.
Tu jest też 32 kartek. I tu też.
32 i kratka.
32 kartki.
Mhm.
I tu jest też takie matowe i ten i błyszczące. Tu mam taki, że niby pada deszcz i mam akurat tu, że deszcz pada, literek i krople wody.
Mm.
I tu ma parasol, tu nie ma. Co on? I coś tu rysuje. Tu jest takie brokatowe.
Ode mnie dostała.
A, bo tu jest 16 kart.
W kratkę?
Czekaj.
Co to było?
Linie. A i tu są, tu jest brokatowe, a tu jest, tu jest
No, super jest. Takie glamorous.
E!
normalne.
Co?
I
Idziemy kojarzmy.
no tu ile jest, czekaj, 16 kart,
Co, opieraczka podrożała? 16, no.
16?
Mhm.
16 kartek. A i w linie.
Mm.
Tutaj taka okładka, jakaś zabawa. Nie wiem. On ma tu chyba słuchawki. I kratki.
Czy kratka, czy linia i ile ma?
I 16 kartek. I tutaj Barbie.
Miałam w drugiej klasie fazę na Barbie.
Dobra, g- okej. To tutaj mamy Barbie. Barbie.
Mhm.
I swoją koleżanką. Ka- kratki.
I jest kratka.
Różowa koleżanka. Kartek jest 16.
Tak, super.
Tutaj mam z mini i akurat znalazłam ten zeszyt. Patrzę, czy nie ma żadnych pomalowanych. I nie ma pomalowanych.
A to? A.
I ten kartek ile jest? 16.
Mhm.
Śmiesznie się pozostaje, czy co?
16. 16 kart. O, tu są dwa takie same.
O, zdublował się.
Jeden jest ode mnie.
A oba są w kratkę albo w linię, czy
One dwa są.
Kratka.
k- Oba są kratki. I tu jest takie.
tabliczka mnożenia?
A tu też jest? Nie. Tu też jest.
Pokaż tabliczkę mnożenia. O, teraz lepiej. O, o, o super, super jest.
Tu mam taki zeszyt. Co nie wiem, jakiś ninja czy co. Hmm.
Taki bardziej dla chłopaków, nie?
Dla chłopaków, ale dziewczyny też mogą mieć taki.
To jest taki.
Szachowy i kratki. A, 32 kartek. A, i znowu mamy dwa takie same.
Super.
I z zeszytów to nad... Ale jeszcze coś mam.
Ale...
Chyba.
Jeszcze coś.
Czekaj. No, coś jest.
Ona ma jeszcze coś.
Co?
Nie wiem. Zaraz się dowiemy.
O, ostatnie.
Amelia, i ty masz jeszcze teczkę z tymi
No właśnie chciałam to je szukać.
plastycznymi.
A to poszukasz? Tym. Tylko tu na
Co ci tu wystaje z tej teczki?
Nieważne.
Nieważne.
Ej, bo to wygląda.
Tu mamy taką ten jak teczkę.
Teczkę.
Chyba coś tu słucha muzy.
Spójrz na w zawartości.
E, w zawartości nic nie ma.
A, czyli nie ma nic, ale jest teczka.
No, teczka. To może z...
No prace plastyczne albo takie rzeczy.
No byle
I ślina Ślina.
Amelcia to się chyba cieszy, że idzie do szkoły, co?
Ślina mi leci.
Tecz, teczkę mamy. Teczkę z kotkiem, który trzyma sobie misia, a obok jego jest włóczka jakaś. A z tyłu,
I chyba sobie udziergał y, czapeczkę z tej czap- nur- włóczki.
z tyłu tak samo. Albo ktoś mu. I ktoś mu założył czapkę.
I co my tu mamy, jak otwieramy?
Tutaj mamy plastelinę. Jak ja zobaczyłam plastelinę, to już...
No.
Ale zapomniałam, że to jest do szkoły.
Amelka uwielbia lepić z plasteliny.
Ale jakoś teraz tak nie mam.
Mhm.
W ogóle ja takie małe rzeczy lepię z plasteliny. I jak jeszcze nie lepiłam z plasteliny, to robiłam z kartek jakieś, wyginałam, robiłam jakieś w ogóle jakieś budki dla la... tak, jakieś buty dla lalki robiłam. Jakieś takie jedzenie, jakieś saszetki. Tu plastelina. No taka. <laughs> To tu może podłożyć, żeby się nie pomieszało. Tyn, tyryry, ty, ty. Farby. Dobra, to tu są farby.
Plakatowe.
Pędzle.
Mhm.
To tu jest duży pędzel i mały. Tutaj.
To są chyba wycinanki.
Sama muszę się... Z... Dobra. Tutaj.
Wycinanki tutaj są, ale pogięłaś.
To są takie błyszczące.
Mhm.
Takie. A, i tak. Tutaj astronauci.
Ale to jest blok rysunkowy po prostu.
Brokuj. Ale jak już jak skończę. I tu znowu biały. I biały.
Mhm.
I to na tyle.
Dziękuję ba- bardzo za uwagę. Podoba Ci się?
Co to Benie?
No, Beniami w ogóle.
To, to firma jest.
No, Beniami to jest jak Miami.
Jak moja.
I nie mogę się przy...
Maja sobie wszystko rozłożyła na biurku.
I nie mogę się przestać na to wszystko patrzeć. Fa- to mi się podoba, to mi się podoba, wszystko mi się podoba.
No.
Zeszyty, wszystko jest takie ładne.
No, Całkiem, całkiem.
I tita.
Jak za tą cenę to jest po prostu...
Myślałam, że to się wygina, to jest zwykłe.
Miało się wyginać?
Czekaj.
Ja wiedziałam, że to się nie wygina.
To się, to się wygina!
Nie! A, to się zaraz łamie. Dziękujemy za oglądanie kanału. Nie zapomnijcie o łapkach w górę i o zasubskrybowaniu.